W Łabniance jest bardzo dużo gałęzi, konarów i czy Wody Polskie będą to czyściły, czy to nie należy do Wód Polskich, bo wiadomo, że potem, jak mówiliśmy, mieliśmy te ulewne deszcze i według mnie to też działało, że Łabnianka nam się troszeczkę przez te gałęzie kije y, za, y, można powiedzieć, że no, zatykała.
A, Łabnianka, a, Polskie Wody. Panie radny, no tak, no Polskie Wody odpowiadają za czyszczenie Łabnianki i zgodnie z harmonogramem mają, czyszczą ją, bo w tamtym roku czyściły dwukrotnie w roku, na wiosnę i na jesieni. Czyściły jeszcze raz na nasz wniosek w tamtym roku, tak, bo żeśmy wysyłali wniosek i została ona czyszczona ze względu na te powodzie, żeby udowodnić dla wykonawcy i może nie tylko wykonawcy, ale przede wszystkim dla Generalnej Dyrekcji, że nie jest to spowodowane złym odbiorem Łabnianki, bo oczywiście, tak jak mówiłem, kiedy jest ogromna ulewa, no to, no to wtedy rzeczywiście, czy ta Łabnianka jest wyczyszczona, czy nie, poziom wody rośnie do mostu i wtedy jest dramat, bo, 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 bo nie ma mowy o tym, żeby kanalizacja była odprowadzana, ale kilkakrotnie byłem osobiście na, na, na momentach ulewy, kiedy dochodziło do zalań i nagrywając film udowodniłem, że nie jest to spowodowane wzrostem poziomu wody w rzece Łabnej, a jedynie złym działaniem separatorów. Te separatory zostały poprawione. W tej chwili obserwowałem kilkakrotnie, na razie problemów nie ma, mam nadzieję, że tak będzie już ciągle. Także bardzo się z tego powodu cieszę. One były, miały chyba wadliwą konstrukcję, o ile dobrze wiem, i wykonawca tych separatorów przyjeżdżał i dokonano wymiany wkładów, także tak, tak, tak to zadziałało. A więc w tej chwili jest naprawdę dobrze. Zobaczymy, co się będzie działo na wiosnę i przy roztopach. Na pewno będziemy to monitorować. I to tyle. Dziękuję.